Cześć, jestem Zdobek. Jestem leśniczym w leśnictwie Podrąbiona, nadleśnictwo Kościerzyna. Jesteśmy na Kaszubach. Będę się z Wami spotykał w cyklu Oblicza lasów. A dzisiaj porozmawiamy o porostach. Co robię? Oddycham pełną piersią. Dlaczego tak robię? Bo mam tu czyste powietrze. Skąd o tym wiem? O tym wiem dlatego, że istnieje coś takiego jak porostowa skala czystości powietrza, gdzie każdy gatunek jest przypisany do odpowiedniej kategorii czystości powietrza. Wszystkie porosty są dosyć wrażliwe na kwaśne deszcze. Im więcej kwaśnych deszczy, tym mniej spotkacie porostów. Tutaj macie ich całą gamę, które za chwilę Wam przedstawię i dlatego mogę oddychać. Oprócz całkiem pospolitych porostów, pustułek, mamy tutaj na przykład mąklę tarniową. Jest to porost dosyć czuły na zanieczyszczenia powietrza, ale ma też kilka innych właściwości. Wiecie, że w Egipcie stosowano go do balsamowania zwłok? Wyciągano z niego esencję, która pomagała w utrzymaniu ciał. Mało tego, w Skandynawii zbierają, bo jest tam go dosyć sporo, zbierają go, proszkują i dodają jako dodatek smakowy do chleba. Jeszcze ma pewne cechy. Wyciąga się z niego olejki, destyluje i służyć mogą one do produkcji kosmetyków dla mężczyzn. Może spróbujemy? Tak delikatnie, jeden mały. Może zadziała? Sprawdzę później na żonie. Kolejnym ciekawym porostem jest płucnik modry. Jest on cholernie wrażliwy na zanieczyszczenia powietrza. Jego sąsiadem jest mąklik otrębiasty. Można sobie czasami język połamać na tych nazwach. Ten jest o tyle ciekawym gatunkiem porostu, że akumuluje w sobie metale ciężkie i po analizie chemicznej takiego porostu możemy rozpoznać, jakie jest skażenie środowiska. Mamy tutaj przepiękny okaz włostki. Zobaczcie, jaka długa, jak na całą dłoń. Jest to porost bardzo wrażliwy na zanieczyszczenia powietrza. Wiecie, że z niej można wydestylować środki przeciwzapalne, przeciwgorączkowe, właściwie chyba przeciw wszystkim chorobom. Nie wiem, może nawet przeciwko łysieniu, skoro włostka.
Idziemy dalej, szukamy. Zobaczcie, jaka malutka brodaczka. Jest to, można powiedzieć, kuzynka naszej włostki. Też bardzo wrażliwa na zanieczyszczenia powietrza. Ale zobaczcie, jaki, jaki to jest przepiękny, mały okaz. Ale wiecie co? Chodźmy do drugiego drzewa, żebym nie był gołosłowny, że to jest tylko jeden taki okaz tutaj. O, zobaczcie, tu jest jeszcze ładniejszy okaz brodaczki. Też wskazuje na to, że tu mamy bardzo czyste powietrze. Zresztą jak się przyjrzycie, zobaczcie, już mamy tu wszystkie gatunki, które omawialiśmy. Jest brodaczka, jest płucnik modry, mamy mąklę tarniową, mamy mąklika otrybiastego. A zauważyliście może, jak przystrojone są te szyszki modrzewia? Nawet ciężko rozpoznać, że to jest szyszka. Tak te pustułki wszystkie, bo tak to nazywamy te najpospolitsze gatunki, tak one stroją ładnie suknię. Szyszka, kobieta, lubi się stroić. Porosty nie zawsze rosną na drzewach. Czasami, aby im się przyjrzeć, trzeba się położyć i przytnąć nos do ziemi. Tu wokoło mnie rośnie około dziesięciu chrobotków. Mamy chrobotek reniferowy, leśny, widlasty, strzępiasty, kieliszkowaty. Naprawdę, żeby je określić co do gatunku, trzeba być wysokiej klasy specjalistą, a nawet oni czasami potrzebują odczynników chemicznych, żeby rozpoznać, z jakim gatunkiem mają do czynienia. Porosty są swoistymi pionierami w zasiedlaniu nowych siedlisk. Zobaczcie tu na tej gałęzi. One powolutku, ponieważ wytwarzają takie, nazwijmy to kwasy, powodują rozpuszczanie się tego drewna. Tak samo na pewno spotkaliście na różnych kamieniach, na słupach, nawet czy na domach, betonach, jak porastają je porosty. One właśnie powodują ten pierwszy etap korozji kamienia. Jeżeli spodobał Wam się nasz odcinek o porostach, zasubskrybujcie nasz kanał i dajcie łapkę w górę. Pozdrawiam Was, do zobaczenia w następnym odcinku. A ponieważ jesteśmy na Kaszubach, to pożegnam się z Wami naszym powiedzeniem do uzdrzeniu.